Ludzie, którzy zostali nielegalnie przez te osoby w kamizelkach z napisem Police, zastraszani są również ci, którzy legalnie
Szanowni Państwo,
Ale przecież są zastraszani.
przebywają na terytorium Polski.
Tam nie dochodzi.
pani minister, pani twierdzi, że pani syn to ogląda. Czego ma się nauczyć?
Ale może pani nie komentować wszystkiego, co ja będę mówił na bieżąco?
Mogę.
Nie wiem, może pani sobie odpali Twittera i tam pisze komentarze na bieżąco, ja będę mówił.
Mogę siedzieć piętnaście minut, słuchać jak kołek y, jakichś rzeczy, które nie mają związku z rzeczywistością.
Pewnie już się spodziewaliście, że wujo powie wam, że przez te ostatnie upały nie wytrzymałem i uznałem, że muszę wypić zimniutkie piwko. Ale muszę was zasmucić. Nadal twardo trzymam się swoich postanowień i pakuję jak szalony. Dzisiaj uznałem, że żeby uciec przed gorącem, pójdę sobie na basen i wiecie co? Pływanie jest trudniejsze niż myślałem. Jak oni to robią, że przepływają cały ten basen w kilka sekund? Mi w ciągu godziny udało się to zrobić całe dwa razy. No z kilkoma przerwami na posiedzenie w jacuzzi, ale starczy już o mnie, bo to, co się tam odwala w polityce ostatnio, przekracza ludzkie pojęcie. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj obejrzymy sobie wywiad, który zdecydowanie przejdzie do historii. Bosak z Mazurkiem tak zaorali lewaczkę, że ja jestem w szoku, dlaczego ona po prostu stamtąd nie wyszła. Ale zanim przejdziemy do tej orki, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo każdy, kto tego nie zrobi, będzie musiał słuchać muzyki puszczanej przez mojego kolegę. Błagam, nie róbcie sobie tego i strzelcie już tę łapkę w górę. W ogóle wujo ostatnio odkrył taką perełkę w internecie, że aż się zesracie, jak to zobaczycie. Chodzi mi o kanał Ministerstwo Prawdy, serdecznie zapraszam na najnowszy odcinek, żebyście sobie sprawdzili, bo naprawdę warto. Linki znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. To bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Pewnie wszyscy już jesteście świadomi sytuacji, która w ostatnim czasie ma miejsce na naszej zachodniej granicy. Już kilka dni temu pojawiły się doniesienia o tym, że niemieckie władze we współpracy z naszymi służbami przesyłają na naszą stronę imigrantów. Oczywiście nie każdy potrafi w to uwierzyć i nawet mimo pojawiania się filmików takich jak ten,
trzeciego lipca, pierwsza, około pierwszej w nocy, most graniczny w Gubinie. Niemcy wychodzą za komisariatu, który jest zaraz za mostem, i wyprowadzają migranta. Przerzucają go do Polski. Nie ma polskiej Straży Granicznej, nie ma polskiej policji. Prawdopodobnie zupełnie bez uzgodnień, po cichu, pod ukryciem nocy. Tak robią Niemcy. Oni czują, że mogą robić cokolwiek chcą.
Tak więc Tusk zostaje ośmieszony. Tusk mówiący o tym, że niepotrzebna żadnej aktywności, żadnych działań, bo strona niemiecka dobrze działa. No i nasi koledzy idą, pytają się człowieka, czy ma papiery, czy ma dokumenty. Okazuje się, że nie ma nic. Wraca, wraca do Niemców. Pod pachą tylko jakaś torba z jedzeniem. Niemcy chcieli go wypuścić po prostu na ulicę w nocy. Zostawić samego. Wrzucić do nas kolejnego migranta. O proszę, jak stoją.
Nadal próbuje zakłamywać rzeczywistość i twierdzić, że takie coś wcale nie ma miejsca. Oczywiście z ust naszych ulubionych lewicowych polityków mogliśmy usłyszeć, że wcale nie ma czego się bać i tego typu proces jest czymś całkiem spoko. Ale na szczęście obecny w studio Bosak miał odwagę się nie zgodzić.
Obce osadnictwo jest oczywiście znanym historycznie zjawiskiem i prowadzi do zastąpienia rdzennej populacji, a nie do wsparcia, a nie do wsparcia demokracji.
E, tam do wymiany kulturowej prowadzi, a nie tam zostaje.
No to, to dokładnie, w wymianie demograficznej towarzyszy wymiana kulturowa. I znane jest...
Dobrze, dzięki temu jesteśmy bogaci.
Ale może pani nie komentować wszystkiego, co ja będę mówił na bieżąco?
Mogę.
Nie wiem, może pani sobie odpali Twittera i tam pisze komentarze na bieżąco, ja będę mówił.
Jeśli ta pani ciągle wierzy w coś takiego jak jakaś urojona wymiana kulturowa, to może powinna pojechać na wycieczkę do Berlina albo do Paryża i na własne oczy zobaczyć, jak wspaniale tam się to sprawdziło. W tych miastach zaczęły już powstawać całe dzielnice, do których policja boi się wjeżdżać. Na tym właśnie polega to całe ubogacenie kulturowe. Jeśli dla kogoś brzmi absurdalnie, że grupy społeczne, które wcześniej były mniejszościami, zaczynają przejmować kontrolę w danych państwach, to może przestać się oszukiwać, bo już teraz w Berlinie najpopularniejszym imieniem nadawanym najmłodszym Niemcom jest Mahomet. Jest to chyba najlepszy dowód na to, że ten proces nie tylko się już zaczął, ale dodatkowo ma się świetnie. Niestety dla lewicowej strony dyskusji politycznej wcale nie powinniśmy się tego obawiać. Co ciekawe, mimo tego, że naszej bohaterce wcale nie wydaje się, że zalewanie nas jakimiś masami bliżej niezdefiniowanych ludzi jest złe, to i tak z jakiegoś powodu skrzętnie ukrywali statystyki.
No
Wcześniej były wyłącznie...
Ale ja podałam i powiedziałam, że to są dane podawane przez niemiecką policję.
nie.
No więc czego pan się cieszy, to nie bardzo wiem.
Dobra, proszę, jak mamy półtora minuty, to proszę pozwolić, tak?
A ja bardzo nie... nie...
Pani minister.
Cieszę się, że przestaliście kłamać. Wytykałem wasze kłamstwa w Sejmie. Jeżeli pani jest w Sejmie, tam trochę pani słucha, musiała pani to widzieć już kilka miesięcy temu, że minister Duszczyk miał duży problem, żeby odpowiedzieć na to, bo ukrywaliście te dane.
Brawo, ja.
Cieszę się, że w tej chwili to, co pani mówi, sumuje się do dziesięciu tysięcy i proszę przestać twierdzić, że nielegalnych imigrantów cofanych z Niemiec u nas nie ma. Teraz druga sprawa.
trzysta plus trzy tysiące to jest dziesięć tysięcy?
Cieszę się, że... Bardzo proszę.
Inną matematykę uprawia.
Bardzo.
Pani minister. Pani twierdzi, że pani syn to ogląda. Czego ma się nauczyć?
Druga sprawa, cieszę się, że pani przyznała, że źródłem pani wiedzy są Niemcy.
Nawet kiedy już doszli do konsensusu w sprawie tych liczb, to ona nadal nie potrafiła tego policzyć? A może dalej próbowała robić dobrą minę do złej gry i chciała kontynuować swoje manipulacje? Ciężko mi powiedzieć, ale jestem pewien, że jest prawie tak dobrą matematyczką, jak była nasza ulubiona tuba propagandowa Dorota Wysocka-Schnepf. Przez to, że nasze własne państwo nie potrafi bronić nas przed imigrantami, szybko zaczęły pojawiać się osoby, które postanowiły wziąć sprawy w swoje ręce i same zadbać o to, żeby Polacy byli bezpieczni. Oczywiście chyba nikogo nie zdziwię, jeśli powiem, że według naszej dzisiejszej bohaterki nie jest to wcale godna pochwały inicjatywa, a nawet więcej. Mogliśmy usłyszeć klasyczne zarzuty, które zawsze się pojawiają, jeśli mowa jest o jakichś oddolnych inicjatywach osób o prawicowych poglądach.
Są również migranci, za, zastraszani są również ci, którzy legalnie przebywają na terytorium Polski.
Ale niech pani... Ale gdzie są zastraszani? Tam nie dochodzi do żadnych incydentów. To nasi obywatele są
Wykorzystywany jest ich wizerunek. Panie ministrze,
Panie
zastraszani przez rząd.
panie
ministrze,
Grozi się im prokuraturą.
ministrze, próbuję
To jest
panie ministrze, ale dwie osoby
odpowiedzieć na pytanie.
oburzające.
naraz nie mogą mówić.
Ja rozumiem, ja rozumiem i zdaję sobie z tego sprawę, że są osoby, które zostały nastraszone i instrumentalnie wykorzystane do tego, że pojechały tam na granicę i rozumiem, ale to są bardzo często te same osoby, które jeszcze
Ale pani nie ma prawa tak oceniać.
Szanowni państwo z ruchu, szanowni państwo na granicy.
parę lat temu biły kobiety, a teraz chcą nas bronić. To są dokładnie ci sami ludzie. Jak się przyjrzeć, jak się przyjrzeć twarzom niektórych z tych osób, ja nie mówię, że wszyscy i nie
Kolejne chamskie pomówienie. Niech pani się przyhamuje trochę.
Ale pani mówi, że ci, którzy są na granicy, bili kobiety?
chcę generalizować, to są bardzo często osoby, które uczestniczą w takich bojówkach pisowskich na różnego rodzaju demonstracjach.
Ale to nieprawda. Nie ma takich faktów. No proszę. To nieprawda.
Jedną z twarzy osób,
Obraża pani obywateli.
No ale a pan
ale proszę pana, ja próbuję
No to jest nie w porządku.
Bąkiewicz kim jest, panie ministrze?
panu powiedzieć, że jedna z tych osób to jest osoba, która mnie osobiście na jednych przed debatą prezydencką mnie osobiście szarpała i mam kilku świadków na to.
To jest nie w porządku wobec tych ludzi.
Naprawdę, znam te osoby.
No to niech pani poda nazwisko, a nie stygmatyzuje wszystkich.
Proszę pana, nie mam zielonego pojęcia, bo nie przedstawił się, nie podał imię ręki, powiedział, uprzejmie panią popchnę.
No to, to pokaże pani zdjęcia albo cokolwiek.
Tak się nie, tak się nie dzieje przed debatami.
Czy ja mogę?
No pewnie, że tak. Przecież najłatwiej zacząć określać tych ludzi mianem bandytów i twierdzić, że to jakieś niebezpieczne bojówki. Gdyby uśmiechnięta policja potrafiła rozwiązywać problemy, to nawet by ich tam nie było, więc mogą być źli tylko na siebie, bo to przez ich bezczynność pojawiła się potrzeba na właśnie takie zrywy społeczne. Zamiast podziękować tym ludziom, że robią to, co powinny robić nasze władze, to potrafią ich tylko obrażać i oczerniać. A tak tylko przypomnę, że to nie pierwszy raz, kiedy władza z własnej nieprzymuszonej woli dzieli Polskę, a potem pewnie będą twierdzić, że to oni są jedynym sposobem, aby zakończyć tę wojenkę. Nasza specjalistka poza zwykłym obrażaniem popisała się również tym, że nie do końca potrafi wyciągać logiczne wnioski.
Ludzie, którzy zostali nielegalnie przez te osoby w kamizelkach z napisem Police tak?
Szanowni państwo,
Sugerujących, że mogłaby być to policja.
Jezus Maria,
Dla osób prze...
Nie!
No tak,
niech zmienią nazwę miejscowości.
Chodzi o Policę miejscowość.
Nazwa miejscowość
Oni są z
ale,
Police.
Polic.
Oni byli z Polic.
ależ ja
Jak oni śmieli mieć nazwę własnej miejscowości? Za takie coś to przynajmniej pół roku więzienia i biczowanie. Nasza pani jest już tak mocno wkręcona w te swoje lewicowe teorie, że po prostu widzi to, co chce zobaczyć i tak to sobie dopasowuje pod tezę, że wszystko składa jej się w jedną całość. Chyba nikogo nie powinno dziwić, że Bosak w pewnym momencie już nie wytrzymał.
Przyjechałem tutaj specjalnie po to, żeby jednak coś powiedzieć. Mogę siedzieć piętnaście minut, słuchać jak kołek, y, jakichś rzeczy, które nie mają związku z rzeczywistością, ale potrzebuję móc powiedzieć to, na co czekałem i co przygotowałem.
Proszę bardzo, powiem.
Więc proszę mi pozwolić, że jednak dokończę.
Zresztą ciekawe, czy komuś z nas starczyłoby cierpliwości, żeby przez dwie godziny musieć wysłuchiwać tych szalonych teorii. Mam wrażenie, że jest to jakiś rodzaj kar cielesnych zakazanych przez konwencję genewską. Co sądzisz o tej rozmowie? Uważasz, że przejdzie ona do historii? Może ta pani miała jednak trochę racji? Dajcie znać w komentarzach. Niestety wujo musi już lecieć, bo trening sam się nie zrobi, a kupiłem sobie skakankę i chcę ją wypróbować. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo każdy, kto tego nie zrobi, będzie musiał wymasować mi plecy. Pamiętajcie, żeby sprawdzić ten nowy odcinek na kanale Ministerstwo Prawdy, bo serio warto. Do następnego, siema!